Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. Witam się z Wami jak zwykle, albo jak w większości z mojej kuchni. Za mną mój ukochany biały paczkomat, <laughs> moja kuchnia. I co kochani w dzisiejszym filmiku? W dzisiejszym filmiku najpierw zaproszę Was na taki haul spożywczy zakupowy, który zrobiliśmy z moim mężem kilka dni temu i wtedy to nagrałam, bo potrzebowałam niektóre składniki do dań, które będę na przykład dzisiaj robić, robiłam wczoraj. Także teraz zobaczcie sobie produkty, które wtedy kupiliśmy i widzimy się za chwilę.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmiku i to będzie food haul. Właśnie wróciliśmy z Lidla, pokażę Wam zakupy. Zobaczcie, tutaj są na całym blacie zakupy, więc zaraz Wam pokażę co, po co i dlaczego. Pierwsza rzecz to jest kasza orkiszowa. O, bo w zasadzie, poczekajcie, sobie tylko sprawdzę. Mam ryż brązowy i mam z kaszy, to mam tylko kaszę tą pęczak, ale też już chyba tutaj dwie torebki tylko. Więc taka kasza orkiszowa. Tutaj jeden donacik. Słuchajcie, tutaj jakieś takie przyrządy to mój mąż wybierał. To jest do ściskania kabli, takie jakby zaciski. O, wiecie, jak macie gdzieś dużo kabli za komodą, od telewizora, od konsoli, od wszystkiego, no to dobrze, żeby one były w jakimś ładzie i porządku, więc takie coś. Dziwna rzecz to jest zszywacz ręczny i to urządzenie jest po to, aby łatwo mocować tkaniny, folie, tapety, jak również do majsterkowania w drewnie, ponieważ my mamy jedną rzecz do naprawy, więc miejmy nadzieję, że to się sprawdzi i uda się naprawić to, co mamy. Chlebek taki z ziarnami. Tutaj chleb tostowy, bo już nam się kończy. Dwie bułeczki na kolację, jajka. Tutaj mamy sałatę rzymską, dwie takie malutkie. O, nie spadaj. Teraz tak, tutaj sok pomarańczowy, kurczak, taki dość mały, ale to mój mąż będzie go robił w chyba A ty kupiłeś maślankę, czy w czym on miał być? A, w jogurcie naturalnym, dobra, więc to w jogurcie naturalnym. Tutaj mam, słuchajcie, dwa worki takiej pięknej papryki. Mam tutaj 8 sztuk, ale naprawdę jest przepiękna. Robić faszerowane papryki.
Więc możliwe, że też na kanale taki filmik się pojawi. Wydaje mi się, że gdzieś w jakimś vlogu ja już Wam pokazywałam, jak to robić. Porobiłam na przykład takie papryki faszerowane na przyjęcie Michała, ale chyba tego ja nie wiem, nie pokazywałam. W każdym razie będzie osobny filmik, jeżeli chodzi o tą paprykę. Lejsy. O, tutaj mamy coś fajnego, takie lejsy z oliwą z oliwek o smaku soli morskiej z ziołami. No ciekawe, co to będzie. Małe marcheweczki, dwie pomarańcze, tutaj mamy szynki, tutaj mamy szynkę do tostów, polędwicę sopocką, boczek, mały proszek, takie nietoperki. Tutaj mam pieczarki, bo będę za chwilę robić pizzę, bazylia świeża, szalotki. Tutaj wzięłam dwie takie foremki do pizzy. Ja zawsze robiłam właśnie, robię pizzę na takiej dużej tej blaszce z piekarnika, ale dzisiaj zrobię na takich dwóch okrągłych. Ona ma średnicę 28 cm. No i dwie takie zrobię, zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy fajnie na tych blaszkach, czy się nie spali, wiecie, no zobaczymy. Takie są dość cienkie te blaszki, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie ok. Jeden czosnek, drożdże do pizzy, kukurydza w tych małych puszkach, masełko, sok pomidorowy, pikantny. Tutaj są dwie puszki pomidorów. Tak, to będzie do pizzy. Oliwki czarne będą do pizzy. Co tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy dwa opakowania takich chipsów jabłuszkowych. Łosoś. Tutaj mamy dwa opakowania skrzydełek i tak tutaj. I tu mam jeszcze dwa opakowania mięsa wieprzowego. I to mięsko będzie w tych paprykach plus ryż. Więc mogliśmy więcej ryżu kupić chyba, bo nie wiem, czy mi starczy. Ile my tu mamy ryżu? Jedną torebkę ryżu. Będzie za mało do tych papryk. Kabanosy, tutaj mam śledziki, te są w sosie koperkowym, te są w sosie musztardowym. To Nina bardzo lubi. Por do zupy, ser do pizzy. Tutaj jest łopatka wieprzowa do upieczenia. Pepsi, to jest bardzo dobre wino, ostatnio kupiliśmy i naprawdę jest w dechę. Więc wzięliśmy jedno. Taki żel, bardzo ładnie pachnie, ten morski.
Wzięłam jeszcze pomidorki koktajlowe. Jogurt naturalny to właśnie będzie do tego kurczaka. I jeszcze takie bułeczki do odpieku, żeby były świeże na jutro, na śniadanie. I to by było, aha, jeszcze woda. Woda stoi tam. No i chyba to wszystko. Takie zakupy. Nie wydają się jakoś specjalnie duże. A rachunek jest taki. O. Więc tak to wygląda.
Widzieliście, że w tym filmiku właśnie zakupowym kupiłam pieczarki, kupiłam rzeczy potrzebne, żeby zrobić pizzę. No i później jakby w ciągu tygodnia, kiedy miałam wolne, te wszystkie rzeczy z tych produktów mniej więcej zrobiłam. Nagrywałam Wam też różne gotowanie i może do gotowania, słuchajcie, przejdziemy za chwilę, ale powiem Wam, co dzisiaj będę robiła. Dzisiaj będę robiła papryki faszerowane. Kupiliśmy, tak jak wtedy Wam pokazywałam przed chwileczką, widzieliście, kupiliśmy dużo, dużo, tutaj nie zmieściłam wszystkich, mam jeszcze kilka. Kupiliśmy papryki czerwone. No i będę je dzisiaj, słuchajcie, faszerować mięskiem i ryżem. Oczywiście będzie jeszcze tutaj cebulka, będą przyprawy, także wszystko zobaczycie, myślę, w osobnym filmiku. No więc dzisiaj taki obiad. Powiem Wam, że ja ostatnio papryki faszerowane robiłam na przyjęcie mojego syna i to było w maju, więc zobaczcie, jak dawno temu. <laughs> Więc takie sobie dzisiaj papryki zrobimy. Oczywiście nie zjemy tego na raz, więc myślę, że jeszcze na jutro nam taki obiad zostanie. Co jeszcze, słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć. Ja akurat teraz mam chyba 3 dni wolnego. Wczoraj był 10 i wczoraj, słuchajcie, zarejestrowałam się na trzecią dawkę szczepienia, także wczoraj byłam o 14:30 na trzeciej dawce i powiem Wam, że tak nic mi nie było. Po drugiej też w zasadzie nic, tylko boli mnie ręka, wiecie? Naprawdę boli mnie to ramię i ciężko mi było, że nie mogłam w ogóle, wiecie, spać na tym boku. Ja lubię spać właśnie, znaczy najpierw sobie leżę na prawym boku, a później jak już, wiecie, już tak mam zasnąć, to się przekręcam na lewy bok i słuchajcie, i to jest właśnie ta ręka, gdzie mnie niestety boli. Plaster jest przyklejony, na razie nie będę go zdejmować, chociaż wiecie, no to nie ma jakiegoś tam śladu gigantycznego, ale po prostu no boli mnie ta ręka, więc Nawet powiem Wam, że jak dzisiaj szłam z Niną do szkoły, to nie mogłam nieść jej plecaka w tej ręce. Naprawdę, no tak dość mocno boli. Nawet, słuchajcie, to jest dla mnie ciężkie, żeby utrzymać tą ręką. Kochani, a więc ja Was teraz zapraszam do dalszej części filmu. W dalszej części filmu zobaczycie moje gotowanie tak naprawdę z kilku dni. To będą różne rzeczy, które gdzieś tam mniej więcej udało mi się ponagrywać. Także, a wiem, że lubicie takie różne gotowania z mojej kuchni, także teraz zapraszam Was na taką kulinarną, jakby to powiedzieć, część kulinarną filmu, także może coś tam, wiecie, zaczerpniecie do swojej kuchni, jakiś pomysł może Wam podsunę, bo to czasami naprawdę brak pomysłów jest na te obiady. Ja ostatnio też mam taką, słuchajcie, taki etap, że ciężko mi jest coś tam wymyślić. I jakoś tak też mam, nie za bardzo mam ochotę na różne rzeczy, także, ale dzisiaj będzie pyszny obiad, także zapraszam Was. Papryczki pojawią się w innym filmie, więc już dzisiaj Wam tych papryk nie będę tutaj pokazywać, także no na razie to tyle. Zobaczcie sobie teraz to moje gotowanie.
Dobra, teraz jeszcze chciałam Wam pokazać, że moja monstera wypuszcza chyba dwa nowe liście. Ona po nowym roku tak jakoś zaczęła, już widziałam, że tam coś się dzieje i słuchajcie, i jedna i druga wypuściła po nowym listku. Nie wiem dokładnie, czy te listki będą miały dziury, bo to nie zawsze no monstera kojarzy nam się z tym, że te liście są takie, wiecie, sercowate, z tymi dziurami, ale nie zawsze, jeżeli chodzi na przykład o moje monstery, takie wypuszcza. Czasami wypuszcza zupełnie bez dziur, czasami ma tylko dwie dziurki, czasami jest w pełnej okazałości i ma tych dziurek tam 6 czy ile tak tradycyjnie. To też zależy oczywiście od ilości światła, a wiadomo, że to światło teraz jest takie sobie, nie ma słoneczka za dużo, także jak już rozwinie te listki, to się okaże dopiero, ile tam tych dziurek ona będzie miała. Słuchajcie, jeszcze chciałam Wam pokazać jedną rzecz. Wiecie dobrze, że ja jestem miłośniczką puzli. Ostatnio przeglądałam sobie właśnie różne takie Strony, jeżeli chodzi o puzzle. I jedne puzzle naprawdę mnie przykuły. Mam je tutaj, bo zamówiłam. Jeszcze wysłałam link do mojego męża. Mój mąż oczywiście mówi tak, piękny, zamawiaj. No więc zamówiłam. Mówi, też będę układał. Mój mąż czasami też mi pomaga układać puzzle. Więc ja już tutaj Wam zaraz odpakuję i pokażę. Nie wiem tylko dlaczego to pudełko jest takie małe. Wiecie, bo to miały być puzzle, które mają 1000 elementów. A coś są takie, wiecie, podejrzanie małe. No, ale śliczne. Zaraz wyjmę. O, poczekajcie, tutaj mam paragon. 53 zł. Tu mam jeszcze wizytówkę chyba. Tak, wizytówkę. Już wyjmuję i Wam pokazuję, jak wyglądają te puzzle. Ale piękne opakowanie. Niesamowite. Zobaczcie, tak wyglądają puzzle. Takie wybrałam. Bardzo często właśnie wybieram latarnie morskie w moich puzzlach. Bardzo często wokół niej latają orły i to jest taki jakby sentymentalny motyw i jeżeli zobaczę coś takiego, to w ogóle nie ma opcji, żebym ja tego nie kupiła, więc tak jak Wam mówiłam, jest to 1000 elementów i taki będzie obrazek po ułożeniu. Nowość, bo powiem Wam, że ja naprawdę jestem na bieżąco, jeżeli chodzi o różne takie puzzlowe nowości, a tego powiem Wam, że ja nie widziałam nawet pod koniec zeszłego roku. Ja to zobaczyłam dopiero teraz, jakoś tak na początku stycznia. I to jest taka zupełna nowość, tak jak mówię, nigdy wcześniej nigdzie ich nie widziałam. No także nie mogłam się oprzeć, więc to są mój nowy nabytek, moje nowe puzzle. Będziemy działać. Ja już się z Wami będę żegnać, bo muszę się zabierać za obiad z dzisiaj. Tutaj papryki na mnie czekają. Także ja dziękuję Wam w tym filmiku za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że był w miarę ciekawy. I widzimy się oczywiście w nowych filmach. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie łapkę do góry, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wtedy będziecie dostawać powiadomienia o wszystkich moich filmach i jakie dodaję. I będzie mi oczywiście bardzo miło, jeżeli będzie Was coraz więcej. Także dziękuję jeszcze raz. Do usłyszenia, do zobaczenia. Buźka.